Robimy Skybase i zobaczymy, czy w tym sezonie da się zrobić Skybase, więc jeśli będę coś robić ciekawszego, to zobaczycie to właśnie teraz na ekranie. Widzowie, teraz farmię metal, bo w sumie trzeba pofarmić metal, bo metal będzie trudniej farmić w późniejszej części gry. A drewno se nabije na chillo, a kamień też powinienem łatwo i zejść.
Dobra, widzowie, zrobiła, zbiłem te um, pięćset metalu.
Dobra, ja go zniszczę i będę miał matsy. To nie będzie głupie, kamień będę miał. To jest jakiś bot. Zawsze jakieś macy są.
Riffraff.
To brzmi dobrze. Dobra, on ma, będzie miał drewno, więc trochę się pofajtuję do niego. Ale buduję, dobra, to jest prawdziwy gracz. Nie wiem, czy to prawdziwy gracz. Nie wiem, nie ruszali się na proszę ciebie.
Prawdziwy.
Dobrze, aktorek. Dobrze, bocik. Ile tu maców? trzysta? dwieście? pięćset. Dobrze. Dobrze, glucik, misiu, pysiu. Przez... A, przekłano. Jest tak plus minus da się to przeżyć, no. To byłem ja. Dobra. Wiem, że nie mogę używać jej, ale muszę jej użyć po to, żeby się z nim poklepać. O nie, to jest prawdziwy gracz. A. Nie nudzi ci się w życiu? Nie jest dobry, tylko mu się... Dat. Nara, widzowie. Niestety nie udało się. Przez brak apteczek, przez Big Ziomki.